Siema, w dzisiejszym odcinku odbierzemy wszystkie stardropy z karnetu zadymiarskiego, ale żeby było ciekawiej, za każdym razem jak wydropimy jakiegoś legendarnego stardropa, a właściwie bo nie ja otworzę, tylko Dominika będzie mi otwierać na moim koncie wszystkie te stardropy, to za każdego legendarnego stardropa Dominika dostaje tysiąc gemów. Tak po prostu, żeby było ciekawiej, żeby było fajniej, żebyśmy się razem cieszyli z tego, co dostaniemy.
Wow.
Nic nie zostało odebrane do tej pory z całego karnetu. Mamy tutaj wszystkie stardropy, oczywiście jest nasz legendarny stardrop w tym miejscu, no i osiemnaście losowych stardropów, więc w całości wychodzi na to, że mamy czterdzieści trzy stardropy do otworzenia, no i zobaczymy, co jeszcze zrobimy.
I jeden już jest gwarantowany.
Tak, na pewno masz tysiąc gemów, czy będziesz miała więcej? Trzymam kciuki, że tak.
Juhu.
No i widzicie, jest nowy update, w ogóle piszcie, co uważacie o nowym update'cie. Tak czy siak, lecimy, zaczynamy. To co, masz jakąś taktykę, w jaki sposób będziesz mi otwierała?
E, nie, ja mam taki rytuał, że po prostu lecę od początku do samego końca i tyle. Tak chyba każdy otwiera zresztą.
Okej, no dobra, to dawaj.
Uwaga, cyk.
Dawaj, zobaczymy, co tu będzie. No dobra, bardzo rzadki niestety.
Bardzo rzadki, no to już nic takiego.
No dobra, lecimy dalej.
Dobra, w kolejnym może będzie jakaś... O, mityk!
O, jest szansa!
Uwaga, cyk. O, jeszcze raz.
Nie, niestety, ale dobra, mityk to też jest dobra rzecz i... O! Odblokowany prawie dak!
O!
Pierdzielona paruwa w końcu będzie moja!
I uwaga, mamy rzadki.
Rzadki tylko i wyłącznie, no niestety. No ja ci mówię, ty musisz jakieś rytuały dodać do tego.
O, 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 poczekaj.
Epicki.
A rytuały w sensie, że mamy coś zrobić, żeby...
No tak!
<laughs> Okej.
A co innego, no przecież ja chcę też stardropa jakiegoś legendarnego.
A jaki masz rytuał, który zawsze działa u ciebie?
No nie wiem, na przykład taki, że ja otworzę teraz... O, nosem.
Nosem. Uwaga.
A nie, no bo to trzeba nosem cały czas.
Nos się, nos się nie nadaje.
No to trzeba cały czas, teraz twoja kolej.
No dobra.
Musisz nosem i musisz za każdym razem kliknąć nosem.
Nosem. Chyba nic to nie dało, bo widzę, widzę, zielone, widzę zielone przed twarzą, więc chyba nie.
Ej, nos nie działa, widzowie, dobra. <laughs> Nie próbujcie w taki sposób tego zrobić. Łokieto.
Na, ma na małego paluszka?
No łokieto.
O, to następny będzie na małego paluszka.
O, łokieto, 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 łokieto. Kurde, no i nie ma, no łokieto nie działa.
Mówię, mały paluszek.
Mały paluszek, dobra.
Dawaj, będzie legenda na małego paluszka.
No małego paluszka. Dawaj.
Dobra, uwaga.
Zobaczymy, czy to zadziała.
<laughs> Nie, paluszek nie działa.
Rzadki. Beznadzieja. Dobra, to, to kciuki jeszcze nam zostały chyba, nie? Standardowo. Nic nie ma, no to nic nie działa. Co my mamy zrobić?
Jaki jeszcze? Możesz y, buziaczkiem.
Okej.
Myślę, że to buziaczek dużo, dużo.
Okay. Nie wiem, czy to zadziała, bo to... Co jest grane? Co z tymi stardropami?
No i nic.
No i nic tu nie mamy, no. Dobra.
Dawać, bo ja chcę klejnoty.
Bardzo rzadki znowu.
No niestety.
Jaka beznadzieja nowa.
dwudziesty siódmy.
Nie, ty sobie nie zarobisz. Nie zarobisz sobie, oj nie.
Y, wiem, co może zdziałać cuda.
Co? Jak ty chcesz zrobić to okiem?
Okiem, no. Ja to zrobię jakoś.
Tak, na pewno okiem otwierasz, mhm.
A chyba, chyba brwią jednak.
Dobra, no nic, nie działa, no.
Okiem nie zadziałało.
Dobra, to może jest jakiś inny sposób, na przykład iść od końca, nie?
No i znowu rzadki, jakim cudem? Zobaczymy następny.
Ej, na razie jeden mityczny tylko i wyłącznie był. Widzowie, jeden mityczny. Czy ktoś z was miał tak beznadziejny karnet? To będzie ten, Stardrop. Nie, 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 nie. Co jest grane?
Ale tylko te nam już zostały.
Tak, mhm.
Tak mało, a było tak dużo. I co?
Malutko, no. Epicki.
Epicki, no dobra, ale znowu była emotka.
dziesięć jeszcze zostało, dobra. No to co, po pięć?
To dawaj ty.
Otwieramy teraz pięć.
Całe, całe pięć to otwierasz?
pięć moich. Widzowie, czy wygram z Dominiką? Moje pięć kontra jej pięć? O, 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 o!
O, jest!
Jest!
Jest legendarny!
Fajnie, że się cieszysz też.
No co? No jasne, że się cieszę, mam dodatkowe rzeczy na koncie.
Dobra.
Dobra, ciekawe co.
Postać czy skin? Co byś wolał?
No postać bym chciał chyba bardziej niż skina.
Postać.
No.
No to dawaj.
trzy, dwa, jeden, go!
O, jest skin, no.
Skin! Jaki Rico zarobisty!
Ale fa- to ten fajny skin.
Ej, mega fajny. Dobra, wyposażam od razu.
Mega fajny, no.
Czyli masz tysiąc gemów już zarobione.
Dobra.
Uwaga, czyli nie jest aż tak źle. Wyjdzie na to, że jeden legendarny, no w sensie pomyślałem o tym, że będzie ich więcej troszeczkę, ale dobra. Przynajmniej mniej się nakosztuje na Dominikę. O!
O ty!
No dobra, mam mityka i legendę. Na to wyszło. Z moich pięciu był mityk i legenda.
Dobra.
O! Co jest?
Bie...
Biedronkowa!
Biedronka!
Wyposaż od razu, let's go!
A to ty ostatnio też dostałeś skina do to masz już dwa?
Twoja kolej. Uwaga, mam, mam, mam trzy nawet chyba.
Dwa co najmniej. O. Ej, to tobie jak już się trafiło tyle, to już mi się nie trafi.
Dobra, ty masz bardzo rzadki. No jak? Przecież może się trafić. To jest za każdym razem losowo.
Wykorzystałeś akurat pięć najlepszych puli.
Okej, mam dwa rzadkie.
No nie!
Bar- trzy bardzo rzadkie.
Co jest grane?
I ostatni.
Dawać legendę jeszcze jedną, przed tamtą. Epic.
O!
O!
Mityk!
Dobra. A, to jest mityk, super.
<laughs> Nie!
Najfajniejszy mityk, jakiego w życiu widziałam.
No i co?
No i została legenda.
Został ostatni. Ostatni. Co tu może się trafić? No wszystko.
No chcia chciałeś postać, więc dawaj.
Chciałbym postać, bardzo bym chciał postać, ale teraz to ty klikasz.
Może kot kliknie.
Dawaj kota. Zobacz, mamy Stardropa.
Próbujemy cię bardzo.
A ty lubisz przecież na telefonie siedzieć.
On
W ogóle to jest taki fun fact, on naprawdę siedzi na telefonie i gra normalnie w gry. Na telefonie, dobra, trzymaj.
w myszki klika łapką.
Tak, w myszki, no. Dobra, ale Benek, tutaj, tu. O.
Otworzył.
O, co to?
Gwiezdna moc. I co, przyniósł szczęście Benek, czy nie? Jesteś, nie jesteś zadowolony.
Eee, spoko. Na ciebie się gniewać nie mogę. Za jednego gema mogę odblokować Daga.
Ty dawaj, zrób to.
To co, odblokowujemy Daga, jeszcze zobaczymy, przetestujemy go.
No pewnie.
Uwaga, pyk, jeden gem, let's go, robimy to widzowie.
Jeden gem.
Yeah, w końcu!
No, jest, jest dog.
Mam go, no i dobra, i od razu możemy zaznaczyć kogo kolejnego. No to Lole na pewno. I zobaczmy sobie tego Daga. Ale się cieszę, w końcu mam parówę. Od razu parówa leci, lekki upgrade'ik, żeby zobaczyć cokolwiek, co potrafi. O kurde, już nie mam, nie mogę go ulepszyć bardziej. Mam na ósmym.
To i tak jest dobrze, ja swojego wcale nie ulepszyłam.
Lecimy. Zobaczymy, czy Dag to jest postać dla mnie, czy może nie. Eee, w sumie na boty i tak będę grał teraz, to ja się nie dowiem, czy to jest postać dla mnie.
Może nie dał. <laughs>
Pyk, pyk, pyk. Co jest grane, jaki on damage ma? Co jest? I nie musi w ogóle celować.
Słabo. Ty, bo on ma zero pucharków, a jest na ósmym poziomie. A swojego też tak ulepszę.
Co jest grane, jaki on jest O P? Widzowie, jeżeli macie Daga, to jesteście nubami. Nie no, żartuję. Fajny jest! Zarąbisty!
Ale patrz, bo oni nie strzelają do siebie.
Co? No tak, no są boty, no. To jest po prostu za proste. Ale na botach jest bardzo fajny.
Co innego wiesz.
Elo. No bij mnie! Bij mnie! Chcę zobaczyć, jak ult działa. Dokładnie. Mam ulta i co teraz?
Przestała cię bić. <laughs> Dosłownie.
A! Prawie zginąłem!
O kurczę!
No kurde, skończył się ult akurat. Ja pierdzielę. Dobra, czyli co? Wychodzi na to, że zarobiłaś dwa tysiące gemów.
Bardzo fajnie.
No to wchodzimy na konto Dominiki. Zobaczymy w ogóle, co my tutaj mamy ciekawego. Uuu, a co to jest takiego? Ja ci to odbiorę sobie. Pyk.
O!
Jakiś star dropik, zobaczymy.
No dawaj.
O, epicki.
Epicki.
No i dobra, doładowujemy ci gemy w takim razie. Uwaga, zasoby. Pamiętajcie, żeby kupować sobie na stronce, a nie tutaj. Ja wychodzę na stronkę i ci doładuję ze stronki. O jest! Zobaczcie! Przedmioty dostarczone. dwa tysiące dwieście klejnotów.
Jej!
Doma, proszę bardzo, twoje konto.
Super.
No to co, Doma, masz dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt pięć gemów. Masz już pomysł, na co to wydasz?
Nie wiem, właśnie patrzę, co tutaj jest fajnego. Możesz mi oczywiście doradzić, jeśli widzisz coś super.
No dobra, dobra, okej.
A w sumie ta Tara jest fajna, ale nie wiem, czy...
Tatara to w ogóle chyba będzie za darmo, ale nie jestem pewien.
Tak?
No nie, nie, przecież co, nie jestem pewien, bo lepiej, żeby nie mówić, no. Bo w sumie jak jest w sklepie, to czemu miałaby być za darmo?
Dobra.
Bez sensu.
No.
Wiesz, że masz coś takiego, Dominika, jak jeszcze katalog i możesz kupić każdego skina, jaki jest tylko w grze.
O, faktycznie, dobra. To przejrzymy sobie, tylko ja nie mam na razie faworyta żadnego.
Nie, a jaką postacią najbardziej lubisz grać? No w sumie Nito lubisz, ale już masz tyle skinów, że ja pierdzielę.
No, do Nity mam mnóstwo.
To ma.
Do Pipery też mam dużo i, i lubię jeszcze E M Z, ale trafiłam do niej teraz ostatnio tego skina.
No też masz dużo. Ta, poza tym ten... No nie no, masz fajne skiny też. Musisz sobie wybrać to, czym grasz.
Jeszcze nie gram Mandy, ale jakbym miała fajnego skina do niej, to może bym grała.
A, czyli w drugą stronę. Czyli ty grasz postaciami, do których masz skiny.
No.
<laughs> Okej.
Które mi się podobają, tak.
Okej.
Ta mi się podoba. Podoba.
Fajna jest, no spoko jest.
Biorę ją.
No jak tobie się podoba, to mi też się podoba.
Dobra. Juhu!
Nice, fajnie.
Ale teraz będę grała Mandy cały czas.
Kupujesz coś jeszcze? Masz tyle gemów, przecież ty możesz sobie kupić wszystko dosłownie.
No, ale nie wiem co, nie chcę też, wiesz co, o, bo czekam na, na tego skina na przykład, kolorek.
Ta, Lori Larry będzie miał fajnego skina. Aha, czyli ty sobie dużo pewnie gemów zachowasz. Czy to jest bez sensu, że ja ci doładowałem te dwa tysiące gemów, bo ty nic nie chcesz ogólnie w tej grze?
<laughs> O, wiem co, Max Gepard.
Lamparta musisz mieć najpierw, żeby to sobie odblokować.
Aha.
Ciekawe czemu. Co, bierzesz tego?
Chyba tak. Podoba ci się, bo jest koci.
No to dawaj. No, fajny, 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 fajny.
Koci jest super. Dobra, to bierzemy tego, bo jest kotek.
I od razu zobaczymy, co, od razu zobaczymy, co trzeba, żeby tą panterę odblokować. No i dawaj, wyposaż.
No.
I teraz zobaczmy tego jeszcze, tego.
No.
A, dwadzieścia dziewięć! No i zarobiście.
A, teraz tylko dwadzieścia dziewięć.
Możesz sobie też kupić. Przecież.
Dobra, to biorę.
No.
A fajnie, że tani jest.
Ej, nice. I masz dwa skiny od razu automatycznie jakby za, za taką tanią cenę, no.
Was... Tak. Super. Dobra, dziękuję ci pięknie, a co do reszty gemów, to ja sobie zachowam na później, bo może wyjdą jeszcze jakieś fajniejsze skiny, a ja zawsze wydaję gemy ostrożnie, nawet jak mam ich dużo.
Proszę bardzo. Możesz sobie zrobić z nimi co chcesz. Tak więc dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jeżeli wam się podobał i jeżeli chcecie więcej odcinków z otwierania karnetów lub jakichś stardropów i przy tym ktoś dostaje w zamian jakąś nagrodę, żeby dwie osoby się cieszyły na raz, a nie jedna, no to zostawiacie łapy w górę, piszcie w komentarzu.
Tak.
No i do zobaczenia następnym razem. Na razie. Cześć, pa pa.